Sponsorem programu jest Orlen.
Dalekich lotów polskim skoczkom życzy firma Blachotrapez, dystrybutor systemów fotowoltaicznych Revolt Energy. Razem sięgamy nieba!
Środa, 17 stycznia 2024 roku. 17 stycznia to dzień, który fanom historii będzie kojarzył się oczywiście z wkroczeniem wojsk radzieckich do zniszczonej Powstaniu Warszawskim Warszawy. Fanom muzyki, szczególnie amerykańskiej, z urodzinami muzyka znanego jako Kid Rock. Z kolei fanom boksu z urodzinami najwybitniejszego pięściarza w historii Muhammada Ali. A czy polskim fanom skoków narciarskich i czy mieszkańcom Szczyrku będzie kojarzył się z pierwszym udanym konkursem Pucharu Świata na skoczni imienia polskich olimpijczyków, zwanej również od góry, na której jest skocznia Skalite, która tam jest z tyłu za nami. Czy tak się wydarzy, to się dzisiaj przekonamy. Ja nazywam się Marcin Hetnał, ze mną Dominik Formela, portal skijumping.pl. Witamy.
Dzień dobry, Marcin, ja bardzo niezręcznie się czuję w tej roli, trochę jak pozbawiony ręki co najmniej jednej, ponieważ nie wybrzmiało tutaj środa, 17 dzień stycznia. Okej, dzisiaj to ja będę odpytywany. Drogi Marcinie, to jest trochę tak z tą pogodą, że spotkałem mniej więcej 117 osób z tego regionu i nie tylko, i każdy ma zupełnie inną prognozę, inną opinię. Jeden rabin powie tak, drugi rabin powie nie. Ekspert powie, wszystko się może wydarzyć. Mi się wydaje, że tutaj będzie dało się skakać dzisiaj, natomiast przeróżne źródła mówią o tym, że to nie będą sprawiedliwe zawody, oj nie.
Różni są eksperci, ale rozmawiamy z człowiekiem, który całą mapę Pucharu Świata zjechał wzdłuż i wszerz, i w głąb, i wzwyż również. Z niejednego biura Pucharu Świata i z niejednego biura prasowego kanapki jadł, więc jeżeli ty mówisz, że to się dzisiaj uda, chociaż nie będzie sprawiedliwie, bo tak to mam odczytać, tak? Że uda się, ale nie będzie sprawiedliwie, to w tej kwestii absolutnie ci zaufam. Jak w tym momencie konkretnie wyglądają prognozy wiatrowe? Jaka to ma być siła, jakie to mają być kierunki?
Najgorsza informacja jest taka, że ta siła wiatru ma cały czas rosnąć, ten wiatr ma się napędzać. To jest logiczne, ponieważ idzie tutaj front, idzie ocieplenie, spodziewamy się opadów deszczu, spada ciśnienie, no historia, jakich wiele w życiu spotkaliśmy. No i tak, pytanie, czy ten wiatr nie rozbuja się na tyle, żeby całkowicie pokrzyżować nasze plany. Rozmawiałem z kilkoma osobami, seria próbna może być wątpliwa. Tutaj raczej jest pełne skupienie na przeprowadzeniu jednej serii ocenianej. Jeżeli uda się drugą, no to będzie super. Ona zawsze wyrównuje odrobinę te loteryjne wyniki. Halvor Egner Granerud, którego minąłem przed chwileczką, powiedział, że no, tu przed hotelem nie wieje, ale widziałem podgląd na skocznie i tam jest tak, że 3 metry w plecy, 2 metry pod narty. No to sprawiedliwe warunki nie są.
Było coś dla fanów meteorologii, teraz już może zróbmy coś dla fanów konkretnie skoków narciarskich i porozmawiajmy konkretnie o tym, co tutaj dzisiaj się może wydarzyć. Jeśli chodzi o faworyta konkursu, czy masz takiego faworyta konkursu?
Wygra najlepszy, tak zawsze eksperci mówią, dlatego ja będę to powtarzał. Nie, moim faworytem jest Ryoyu Kobayashi. To jest zawodnik, chłopak, mężczyzna, kadrowicz japoński, który złapał luz, złapał pewność siebie. On już ma wielkie osiągnięcie w tym sezonie, być może dla niektórych największe, bo turniej czterech skoczni to jest coś, to jest historia, to jest prestiż, to jest wielki złoty orzeł, wielka nagroda, także finansowa. Wydaje mi się, że Stefan Kraft po tych problemach zdrowotnych, które go dopadły w ostatnim czasie, stracił trochę tego rozpędu, ale znowu Andreas Wellinger. Jakaż to byłaby historia, gdyby on tutaj wygrał, właśnie w Szczyrku, gdzie lat temu 2, 3 nie kwalifikował się do 30 zawodów FIS Cup, tej trzeciej ligi skokowej. No, ta dwójka to jest dla mnie taki duet, który będzie się tutaj przecinał, jeżeli pogoda pozwoli.
Z całą pewnością są to postacie, które tutaj na tej skoczni mają coś do udowodnienia. Wydaje mi się, że również byłoby piękną historią, gdyby Piotr Żyła, świeżo upieczony 38-latek, zrobił dzisiaj jakiś piękny, wspaniały wynik i zaskoczył polskich kibiców na przykład miejscem na podium albo i w pierwszej dziesiątce chociażby.
Bardzo musieliśmy zredukować nasze oczekiwania wobec tej zimy, wobec tego sezonu. Przed Ruką, przed Kuusamo marzyły nam się zwycięstwa, wiktorie, polskie podia. Ja dzisiaj byłbym zadowolony z pewnego miejsca Polaka w dziesiątce. Nie przypadkowego, ale takiego wypracowanego, zasłużonego i wczorajsze serie pokazują także te wiślańskie, że potencjał jest coraz większy, że te rezerwy są coraz bliżej do wychwycenia, do połapania, ale to wszystko musi się jak zawsze zgrać. Piotr Żyła, Aleksander Zniszczoł. Wydawało mi się, że ta dwójka może tutaj wieść prym, jeżeli chodzi o biało-czerwonych, ale Paweł Wąsek rośnie nam w oczach z każdym dniem. Może to będzie jego dzień? Tak bym sobie i Państwu życzył.
No właśnie, pomiędzy dziennikarzami powoli ukuło się już takie określenie, że typowanie, który z Polaków będzie najlepszym w danym konkursie, to tak w tym sezonie 2023-2024 to jest taka ruletka Thurnbichlera.
Tak, jeżeli mogę dodać, Marcin, czy ty byłbyś zdziwiony dzisiaj, gdyby to Kamil Stoch zajął piąte miejsce, albo czy byłbyś zdziwiony, gdyby to, kogo pominęliśmy w tych rozważaniach, Dawid Kubacki byłby czwarty? No nie byłbyś szczególnie.
Nie bym był absolutnie zdziwiony, tym bardziej, że jak wspomniałeś, Dominiku, wiatr tutaj jeszcze może dołożyć swoje 33 grosze, bo 3 grosze to by było za mało. Ale tak, mamy, jeśli dobrze kojarzę, pewną zabawę tutaj od sponsora i zaraz będziemy w te tematy sportowe się bawili, tak?
A i owszem, ja przechwycę mikrofon teraz, mam tutaj ściągawkę, bo moja pamięć jest dobra, ale bardzo krótka, dlatego będę się tym wspomagał. Nie wiem, czy myśmy powiedzieli o programie zawodów. 16:30 seria próbna, 17:30 pierwsza runda oceniana, transmisja w Telewizji Polskiej w Eurosporcie. To są rzeczy oczywiste, o których chcemy powiedzieć. No i tak, nasz partner, legalny polski bookmacher, firma Superbet. Zabawa po raz kolejny Super Game. 6 pytań, znamy to z Wisły, pamiętasz? Chcesz być odpytywany, czy się tutaj przeplatanką jakąś podzielimy taką?
Tak jest.
Bierzesz na siebie?
Biorę na siebie.
Na siebie tutaj zawodnik mówi z tego regionu. Dobrze, pytanie numer 1. Kto wygra dzisiejszy konkurs? I masz takich oto zawodników. Nasi widzowie widzą to teraz na ekranie, dlatego proszę bardzo.
Tak, ja podobnie jak ty stawiam na Ryoyu Kobayashi. Uważam, że zawodnik pójdzie za ciosem, wygrał w Wiśle, wygra również w Szczyrku.
A to może ja tak na pochybel tego Wellingera jednak, żeby ta historia się spięła. To tak to załatwmy w takim razie. Zobaczymy, jak nasi widzowie to rozwiążą.
Nie ma problemu.
Który z zawodników zajmie najwyższe miejsce? Mamy trzech dżentelmenów do wyboru. Fettner, Hayböck i Peter Prevc.
Ja zdecydowanie, kategorycznie wybieram odpowiedź A i zostaję przy Fettnerze, którego zresztą typowałem również w Wiśle.
Tak właśnie było. Pytanie numer 3. Zwycięzca konkursu wygra obie serie, nie wygra żadnej serii, wygra tylko jedną serię, wygra tylko dwie serie. Zważywszy na nasze rozważania pogodowe, seria być może będzie tylko jedna.
Ja zakładam, że wygra tylko pierwszą serię i to może wystarczyć do triumfu.
No dobra, pytanie numer 4. Które miejsce zajmie najlepszy Polak? Jakie to będą widełki? 1, 8, 9, 12, 13, 15, 16, 18, 19, 21, a może 22 plus.
To już ta ruletka Thurnbichlera plus wręcz. Ja myślę, że to będzie między miejscem 9 a 12.
Mamy tutaj pięciu Polaków na starcie. Który z nich będzie najwyżej sklasyfikowanym? To pytanie chyba jest najtrudniejsze w tym sezonie.
Piotr Żyła.
Piotr Żyła, wczorajszy solenizant, 37 lat, tort odebrany z rąk prezesa Adama Małysza. I ostatnie pytanie. Przewaga zwycięzcy nad drugim miejscem wyniesie
4,7 punktu.
4,7 punktu. Ja myślę, że mniej, że to będą nawet w dwóch punktach się zmieszczą. Jeżeli będzie jedna seria na przykład, to może być takie na włos, na żyletki, jak to się mówi. Co tam, Marcin, się dzieje? Możemy tak jeszcze naocznie zerknąć na bólę obiektu Skalite, 104-metrowa skocznia. Wieje, no wieje, tam kręci. Patrzymy na ten Jupiter najwyżej wybudowany, usytuowany. Jak to odbierasz?
No cóż, do konkursu ciągle zostało jeszcze kilka godzin. W tej chwili oczywiście wieje bardzo mocno, ale trzymajmy kciuki za to, żeby jednak troszeczkę ta pogoda się uspokoiła. No i konkurs już o godzinie 17:30. O 16:30, tak jak wspomniałeś, seria próbna. Zachęciłeś do oglądania w telewizji. Jeżeli ktoś nie może oglądać w telewizji, bardzo serdecznie zapraszamy na łamy naszego portalu. Tam oczywiście podgląd na żywo, czyli relacja live. A oprócz tego po konkursie, jak zawsze, wywiady, wyniki, ciekawostki, żenujące żarty prowadzących. Wszystko to znajdziecie na portalu skijumping.pl. Nie trzeba szukać nigdzie indziej. Zapraszamy bardzo serdecznie.
Marcin powiedział o tych kanapkach jedzonych w każdej destynacji, lokalizacji Pucharu Świata. Tutaj dobrze ten catering wygląda, prawda? Tu musimy pochwalić Szczyrk.
Oj, musimy zdecydowanie pochwalić Szczyrk i kanapki i różne inne rzeczy, których ja nawet nie potrafię nazwać, ale wszystko jest bardzo smaczne, wygląda bardzo ładnie. Tak, zdecydowanie chwalimy.
Idziemy na taką skokawkę. Dobrych zawodów.